Ostatnio narzekałem, że nie było dawno bossa na prostej mapie i w tym tygodniu mamy bossa na jednej chyba z najprostszych map, jak nie ogólnie najprostszej mapie w grze, czyli mapce Kubizm. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense 6 u mnie na kanale. Na samym wstępie wielkie dzięki za każdą pozytywną ocenę pod tym materiałem. Wasza aktywność, no można śmiało powiedzieć, że napędza ten kanał, także jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. No i co? Ja myślę, że nie ma co przedłużać. Dzisiejszym bossem jest Dreadbloon i ma on dwa razy tyle HP co normalnie i również jest dwukrotnie przyspieszony, więc jestem mega ciekaw, jak to będzie wyglądało, bo Dreadbloon jest najwolniejszym bossem w całej grze, więc przyspieszenie go dwukrotnie, czy to faktycznie coś zmieni na tak długiej mapie, jaką jest Kubizm? Nie mam pojęcia. Przejdźmy sobie do gry. I tak wiem, że moja mina wygląda odrobinę niewyraźnie, a to wszystko tylko i wyłącznie dlatego, że dosłownie <laughs> przed chwilą wstałem, nawet nie wziąłem prysznica, więc nawet nie miałem okazji za bardzo się rozbudzić. Miejmy nadzieję, że nie wpłynie to negatywnie na moje zdolności, jeśli chodzi o granie w Bloons Tower Defense 6. Jeszcze słuchajcie, zanim zaczniemy, wielkie dzięki, jeżeli robicie jakieś zakupy w Bloons Tower Defense 6 albo w Bloons Tower Defense Battles 2. Pamiętajcie o wpisaniu mojego kodu twórcy. Mój kod twórcy to OJC. Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki za to. No i co? Dreadbloon, tak jak mówiłem, mapka Kubizm, jedna z najprostszych mapek, jeśli chodzi o zasady. Nie można grać Gluganerem, Ice Małpką. Ej, to nie fajnie. Snajperem i śmigłowcem. To są wszystko debufferzy. Akurat śmigłowiec nie jest debufferem, chyba że ja o czymś nie wiem, ale oczywiście Ice Małpka, Gluganer oraz Sniper to są dosyć kluczowe jednostki, bo ja bardzo często na Dreadbloona gram Gluganerem. Natomiast możemy zbudować każdy paragon, bo czy ja chcę zagrać Geraldo? Ja chyba chcę zagrać Benjaminem. A może Geraldo właśnie bym zagrał. Ostatnio mi się spodobał ten Geraldo, wiecie? Zagram Geraldo. A zagram Geraldo, a co mi tam? W każdym razie, no tak jak mówię, boss jest jeszcze przyspieszony dwukrotnie. Mam bardzo dużo golda na start, widzę, od razu stać mnie na farmę, to też bardzo dobrze. Nie wiem, po co nam aż tyle golda na start. Nie mam pojęcia. Zacznę sobie od Dart Małpki tutaj. Pamiętam bardzo często, jak gram na kubizmie, to zaczynam właśnie w tym miejscu od Dart Małpki. Jeżeli sobie cofniecie do jakiegoś odcinka, na którym grałem bossa na tej mapie, to wydaje mi się, że również zaczynałem w tym miejscu. Bo moim zdaniem to jest spoko miejscowa, bo tutaj bym chciał jakiegoś tak shootera postawić, coś w tym stylu, nie? Mówię, szkoda, że nie ma tego Gluganera, bo ja naprawdę często, tak jak mówię, często Gluganerem na Dreadbloona lubię grać, bo on się, ogólnie Gluganer jest bardzo mocną jednostką, on się świetnie sprawdza. No zobaczymy, powiem wam, to jest taki boss, że ja nie wiem, co o nim sądzić, czy on będzie trudny, czy on będzie prosty. Oczywiście boss na poziomie trudności normal raczej nigdy nie jest jakiś mega trudny, natomiast czasami już na poziomie trudności normal idzie wywnioskować, no po prostu idzie wywnioskować, jak ciężki będzie poziom trudności elite, tak? Myślę, że musimy w ogóle postawić bohatera. Dobra, sorry, trochę wypadłem z wątku, bo ktoś domofonem zadzwonił. Dobra.
Tak, chyba bohatera, o tym chyba mówiłem. Bohatera musimy postawić, bo tak jak widzicie, no zaczynam mieć odrobinę problemów. Nie wiem nigdy, gdzie postawić bohatera, żeby on mi za bardzo nie przeszkadzał. Bo wiecie, nie mam jeszcze takiej wizji, co gdzie chcę postawić w tej grze, więc nie wiem, gdzie postawić bohatera, żeby on mi nie przeszkadzał. Natomiast na pewno Geraldo na początku. To jest w ogóle fajna forma defensywy, tak szczerze, Geraldo na początek. Zobaczcie, on zadaje kolosalny, znaczy kolosalny damage, okej. Kolosalny damage to trochę nadużycie, bo to nie jest jakiś mega duży damage, ale no jednak, tak jak widzicie, atak speed ma spoko. A nie wiem, czasem mam wrażenie, że zadaje 2 punkty obrażeń, a czasem mam wrażenie, że zadaje 1 punkt obrażeń. Nie wiem, czy to jego atak 1 czy 2, chyba 1. No bo z zielonych robi niebieskie balony, więc chyba 1 punkt obrażeń. Widocznie może tak szybko atakuje, że mi się tak wydawało, że nie wiem, czego na first jednak nie ustawić, ale chyba dobrze sobie radzi na tym strong. Myślę, w ogóle gdybym miał Benjamina, to moglibyśmy go już postawić w pierwszej rundzie, to też jest spory, spory plus, nie? Bo zaczynaliśmy mając tyle golda, chyba 2000, że moglibyśmy zagrać w ogóle Benjaminem i potem Dart Małpką, nie? No ale wiecie, tu nie ma co się spinać, tak jak mówię, bosik wydaje mi się w miarę prosty, nie? Nie wiem, czy jeżeli boss ma więcej HP, to czy Rockbloony, przypominam, Rockbloony to są te specjalne balony, które akurat boss, jakim jest Dreadbloon, na nas wypuszcza. Nie wiem, czy Rockbloony też mają jakieś specjalne, w sensie, czy też mają zwiększoną ilość HP. Wydaje mi się, że nie wiem. <laughs> Wydaje mi się, że nie wiem, naprawdę, bo z drugiej strony powiedziałbym, że nie, ale zastanawiam się w takim razie, jaka zasada zwiększałaby HP Rockbloonom, nie? Bo wydaje mi się, że Rockbloony traktowane są jak, nie jak zwykłe balony, tylko jak boss bloony. Tak są traktowane rockbloony. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale no tak są traktowane. Więc zastanawiam się jakby, jeżeli coś zwiększa HP bossa, no to chyba też rockbloonów, nie? Jak tak, to będzie trudne. Jeżeli faktycznie rockbloony będą miały więcej HP, to to wyzwanie może być trudne, bo rockbloony, czyli te balony, które wypuszcza na nas Dreadbloon, to jest jedna z najtrudniejszych rzeczy w tym bossie po prostu. Okej, byłbym zapomniał, gramy Dreadbloona, co oznacza, że warto pójść pod Alchemika, oczywiście pod dolną ścieżkę, bo Dreadbloon dużo balonów zamienia na balony opancerzone, a Alchemik pod dolną ścieżkę, no to jest taki stricte upgrade ekonomiczny, który pozwala nam więcej zarabiać z opancerzonych balonów, także jest to generalnie co do zasady świetny, świetny upgrade na Dreadbloona, tylko nie mam pojęcia, od której rundy on te leady już zacznie na mnie wysyłać, natomiast ojejku, regrowy, widzicie? <laughs> Widzieliście przed chwilą potęgę regrow balonika. <laughs> Tutaj zostawiłem go już chyba jako czerwony balon i pyk, i się jeszcze odmienił. I jeszcze jako żółty balon mi wleciał. No, regrowy potrafią być mega, mega potężne. Co my możemy w sklepie kupić? Póki co mogę kupić klej. Myślę, że mogę go kupić. On nie jest mega drogi, a myślę, że też ułatwiłby mi radzenie sobie tutaj z tymi rushami, które aktualnie na mnie lecą. Także myślę, że taki slow nie jest zły, jak na ten moment gierki, więc sobie oczywiście z niego skorzystamy. No i co? Tutaj powolutku jakieś Monkey Village.
Zwiększmy range tego Monkey Village. Myślę, że powolutku też będę chciał już ulepszać alchemika. Fajnie, widzicie, on atakuje i tu, i tu. Z racji tego, że balony tak wolno się poruszają pod wpływem tego kleju, to też tak naprawdę każdy balon jestem w stanie trafić tym alchemikiem, to też jest mega spoko. Zobaczcie, że ten alchemik w ogóle nie jest jeszcze ulepszony, nie? Myślę, że tak, jeszcze inżyniera muszę postawić, bo inżynier oczywiście też jest jednostką pod zarabianie, która jest nam tutaj, no co by nie mówić, w sumie bardzo potrzebna. Więc nie wiem, postawię go gdzieś na freestylu, postawmy go tutaj. Będę potrzebował też czegoś na camo, ale póki co camo balony po prostu przepuścimy. Nie ma co się aż tak spinać też, bo mogę zawsze dać tę miksturkę, nie? Która daje możliwość widzenia balonów z kamuflażem wybranej jednostce. Wydaje mi się, że teraz powinienem jako priorytet obrać tego alchemika właśnie, żeby go jak najszybciej wbić. Bo chyba 27 runda lidy. Okej, 26, w idealnym momencie zdążyłem. I po 50 golda z każdego tego opancerzonego balonika dostaję. Nie mówiąc już o tym, że ten alchemik dużo ułatwia, bo po prostu te opancerzone balony mogą być ogólnie sposób, w jaki Dreadbloon modyfikuje normalne rundy, może być problematyczny, nie? Bo no ja pamiętam, że jak pierwszy raz grałem Dreadbloona, to wiecie, chciałem sobie farmić na spokojnie, a miałem problem, żeby farmić, bo musiałem ciągle dostawiać jakąś defensywę, nie? Natomiast no tutaj też, wiecie, trzeba mieć z tyłu głowy, że jednak mapa też jest prosta i to dużo zmienia, nie? Że mapka jest no prosta, więc też nawet wiecie, chociażby nie wiadomo co tu leciało, to no może nie wiadomo co, bo wiadomo, jakby DDT teraz poleciało, to miałbym problem, no ale generalnie no mamy dosyć wysoką, wysoką tolerancję na trudne rushe, tak bym powiedział, nie? Że bez problemu sobie tutaj powinniśmy z nimi radzić, przynajmniej na razie, okej. Tak powiedziałem i poleciały camo balony, a nic nie mam na camo. Więc oczywiście ulepszamy inżyniera. To jest bardzo fajny sposób. Geraldo graliśmy poprzedniego bossa, jak nie widzieliście, bo nie można było grać Benjaminem, to polecam. Bardzo mi się spodobało granie właśnie Geraldo. Głównie przez wzgląd na mnogość możliwości, jakie ta postać nam daje. Na to, że właśnie możemy sobie nagle bić camo i tak dalej, i tak dalej. Przez 10 rund mamy teraz tu możliwość bicia camo. Możemy bardzo fajnie wzmacniać jednostki. Dobra, teraz wydaje mi się, że kolejnym priorytetem dla mnie będzie pójście pod Bloontrapa, więc chcę możliwie jak najszybciej pójść pod Bloontrapa. Nawet właśnie, żeby się bronić przed rushami, które tutaj właśnie na nas lecą. Pyk, elegancko, wszyściutko do Bloontrapa wpada. Ja dalej farmię. Tak jak mówię, Dreadbloon jest wolnym bossem, chociaż tutaj został przyspieszony dwukrotnie. Nie mam pojęcia, jak dwukrotnie przyspieszony Dreadbloon, jak szybki będzie. Bo tak jak mówię, to jest najwolniejszy boss, więc wydaje mi się, że nawet jak dwukrotnie będzie przyspieszony, to nie będzie aż tak groźny, ale nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, muszę zobaczyć po prostu, jak szybko będzie przedostawał się przez mapę i wtedy po prostu ocenimy. Natomiast chodzi mi o to, że zazwyczaj jak normalnie gracie Dreadbloona, to możecie długo, nie musicie od razu budować defensywy, zanim boss się pojawi. Nie ma takiej potrzeby, bo boss się porusza na tyle wolno, że możecie sobie na spokojnie dozbierać na defensywę w trakcie. Weźmy Rubber to Gold. Zobaczcie, jak ja farmię. Farmię moim zdaniem mega dobrze. Oczywiście jest to zasługą tego, że też zaczynaliśmy mając całkiem sporo golda. No i co? Mogę dostawić sticky bomby. One oczywiście fajnie mi tutaj się tym bossem zaopiekują. Natomiast problem sticky bomb jest taki, że okej, no tak się boss porusza. Na podwójnym przyspieszeniu, więc o tym właśnie mówiłem, nie? Jest strasznie wolny, nawet na podwójnym przyspieszeniu. No co to jest? Teraz, no zobaczcie, mam przyspieszoną grę. <laughs> Co to jest, no? W każdym razie mogę ulepszyć sticky bomby, ale problem będzie taki, że nie będę miał czym tych rock bloonów pokonać, więc wolę najpierw dostawić sobie, wiecie, jakiś szkic, tak to nazwijmy, <laughs> czyli po prostu parę armat. Myślę, że trzy armaty, nie wiem. I zależy, czy te rock bloony faktycznie mają więcej HP, czy nie. Będziemy szli pod primary mentoring. Czyli oczywiście pod wzmocnienie jednostek primary. No i co? Przypominam, boss na początku jest niewrażliwy na atak jednostek primary, dlatego zagramy sobie sticky bombami. Natomiast również coś, o czym przypominam, rock bloony nigdy nie są niewrażliwe na ataki jednostek primary. Więc jeżeli chcecie coś uniwersalnego na rock bloony, to najlepiej jednostki primary. Bo nigdy nie ma rock bloonów, które są niewrażliwe na ataki jednostek primary, przynajmniej na moment, jak ja to nagrywam, nie? Bo może dodadzą, może zmienią też rotację tej niewrażliwości w tym bossie, nie? Bo teraz jest zawsze tak samo, czyli primary, military, magic i support, niewrażliwość, nie? A może zmienią to, <laughs> kto wie. Okej, mamy duży atak w tym momencie tutaj jednostek primary. Jeżeli ustawicie je na strong, to one będą atakowały rock bloony. Rock bloony mają priorytet przed bossem. O tym też może również warto wiedzieć, ale myślę, że każdy o tym wie, ale i tak lubię to powtarzać. Czasami mi też piszecie, że to pomaga, że nie każdy coś wie i tak dalej, i że te moje powtórzenie. Zobaczcie, pomimo tego, że boss ma dwa razy tyle HP, no nie jest to dla nas wyzwanie, nie? Nie jest to dla nas wyzwanie. Okej, nie dostawię więcej farm, nie przeszkadza mi to zbytnio. Będziemy sobie grali tutaj marketplace'ami w takim razie. W zasięgu łódki, żeby je za jeszcze większy procent, w sensie za jeszcze większy procent, w sumie tak, za jeszcze większy procent tego, co wydaliśmy, sprzedać. No i tak, proszę bardzo, trzy armaty nie próżnują, w razie czego możemy pójść pod primary mentoring. A, bo ja mówiłem, że pójdziemy pod primary mentoring, a poszliśmy tylko pod primary training. No bo nie potrzeba więcej, nie? Tu pójdźmy pod deconstruction. I ważna, ważna rzecz, nie mam nic na camo poza znaczy poza Ninja Małpką, więc oczywiście dostawiam w tym momencie również widzenie camo dla naszego inżyniera.
No i jest mega dobrze, nie? No widzicie, no mamy pełną kontrolę nad tym, co się dzieje. Bardzo przyjemny boss na razie nam się zapowiada. Oczywiście na elitarnym poziomie trudności możliwe, że będę śpiewał zupełnie inaczej, natomiast no zobaczymy, nie? Póki co. A, i jeszcze jedna ważna rzecz, jak gracie tego bossa, o tym też już mówiłem na kilku innych bossach, musicie być czujni, bo przez to, że na tego bossa jest tyle czasu, żeby go pokonać, to to może być bardzo mylące, bo macie na niego dużo czasu, ale pamiętajcie, że jeżeli na przykład wykorzystacie 15 rund i ciągle będziecie zamiast farmić tylko kupować ulepszenia, żeby pokonać bossa, to pamiętajcie, że w ten sposób sprzedaję sobie te dwa upgrade'y, myślę, że armaty mi na razie wystarczą, żeby sobie radzić ze wszystkim, te dwie armaty z tyłu. To pamiętajcie proszę, że wtedy zostanie wam tylko 5 rund farmienia. Jeżeli wykorzystacie 15 rund na pokonanie bossa i nie będziecie farmili w międzyczasie, to zostanie wam tylko 5 rund farmienia do kolejnego bossa. I to, powiedziałbym, jest największa pułapka potencjalnie największa pułapka na Dreadbloonie. Czyli jak się zagapicie, bo boss jest wolny, bo wiecie, jest dużo czasu, żeby kupować upgrade'y, jak za bardzo się, wiecie, temu dacie ponieść, że tak to ujmę. Musicie pamiętać, że żeby kupować w miarę w tempo, a jeżeli nawet tak zwlekacie z ulepszeniami jak ja, to żeby pilnować przy tym farm. Tak jak widzieliście, boss wydaje mi się, że jeszcze leciał, a ja już postawiłem marketplace'y, dbałem o farmienie w trakcie bossa, nie? Musicie o tym pamiętać, bo to często można w ten sposób przegrać. Ja pamiętam, że często w ten sposób gdzieś tam przegrywałem. Ok, zagrajmy Better Soil. No i myślę, że możemy sobie zagrać tym duszkiem takim pod zapalanie, żeby lepiej kontrolować te wszystkie rushe, jakie tu na nas lecą, bo zaczyna się robić trochę nieprzyjemnie, nie ukrywam. Te rushe są dosyć, dosyć wymagające. Przynajmniej teraz, tak widziałem, że już jakby, że już te rushe nam przechodziło. Zobaczcie tu. To jest całkiem wymagający rush. Natomiast możemy również skorzystać z tego, że tutaj mamy... Okej, tylko że to jest camo. Potrzebuję czegoś do zdejmowania camo, nie? Postawmy coś do zdejmowania camo po prostu. Nie będziemy się bawili. Niech to będzie oczywiście mag. Nie muszę go w żaden sposób ulepszać. Ta armata, ustawmy ją na close. Bardzo, bardzo mi pomoże z grupaniem balonów. A i tak mamy tutaj primary mentoring, więc... Okej, mamy Monkey Police. Już. Lecimy sobie tu pod farmy. Wiem, że zaraz leci boss, ale nie muszę się specjalnie stresować. Bardziej zastanawiam się, czym ja będę chciał Rock Bloony pokonać. Bo już wiecie, już powoli jest taka sytuacja, że nie wystarczy mi dużo armat, nie? Znaczy, na normalnym poziomie trudności tak, ale zastanawiam się, czym ja Rock Bloony będę pokonywał na elitarnym poziomie trudności. Chyba tak zone'em. Podejrzewam, że tak zone'em będę próbował pokonywać. Tak mi się wydaje.
Póki co pewien nie jestem. Dobra, postawmy sobie tu. Proszę bardzo. Monkey Village. 50 tysięcy HP ma boss. Oczywiście zaczynamy od niewrażliwości na atak jednostek primary. Dostawiamy ninja małpkę. Sticky bomby wydaje mi się, że są wystarczającym upgrade'em. Ulepszamy farmę. Nawet na drugi tier, nie? W razie czego na elitarnym bossie prawdopodobnie trzeba będzie grać madem. Może druidem? Druid brzmi dobrze, druid też brzmi dobrze. Natomiast druid, koszt druida wcale nie jest dużo różny od mada, tak szczerze. Wiem, jak ja bym zagrał na elitarnym. Druidem na pierwsze dwa, do pierwszych dwóch czaszek, bo jest najpierw niewrażliwość na primary, potem macie niewrażliwość na ataki jednostek militarnych i jakby minęła niewrażliwość na ataki jednostek militarnych, to zagrałbym, użyjmy sobie Gina, tak, to zagrałbym wtedy, skup się, Filip, sprzedajmy zwykłą dart małpkę, dzięki temu tak shooter jest tańszy o 1000. Tack zone. A to jest taka ciekawostka. Kiedyś już zadawałem tą zagadkę, dlaczego tak jest, <laughs> także nie będę się powielał. Ale jak wiesz, to możesz napisać. <laughs> Nie zadaję tej zagadki oficjalnie, ale jak wiesz, to możesz napisać. Ja wiem, dlaczego tak jest, ale no myślę, że to może być dosyć, no myślę, że nie każdy to wie. O, tak bym to powiedział. Dobra, lecą rockbloony i my już sobie aż tak dobrze nie będziemy radzili, bo te rockbloony już mają trochę więcej życia niż poprzednio. Więc moja propozycja to jest oczywiście dostawienie też jakiegoś Spike Factory. Zagramy sobie pod dolną ścieżkę. 402 niech będzie. I wydaje mi się, że mamy to generalnie. Nawet podejrzewam, że nie musiałem grać tym Spike Factory. Zwróćcie uwagę też, że wszystko staram się wrzucać w zasięgu statku, tego z piątym tierem, żeby później po bossie szybko móc to sprzedać. Dostawiłem też Monkey Village, bo boss Dreadbloon pod warstwą tą ceramiczną, bo ta jego tarcza ma warstwę ceramiczną, ma warstwę opancerzoną, więc a tack zone normalnie, tak shooter nie jest w stanie normalnie bić balonów opancerzonych, więc dołóżmy mu alchemika. No i patrzcie, ładnie to idzie. I teraz wiecie, nawet jak te rockbloony jakieś zaraz polecą, bo polecą. O, mamy w ogóle na piąty tier. Dzień dobry. Proszę bardzo, piąty tier. Teraz oczywiście overclock, najważniejszy upgrade, pamiętajcie. Od razu jak kupujecie piąty tier, overclockujcie. I jeszcze jak dołożymy better soil na to od naszego Geraldo, oj, to jest cud. Cud. <laughs> Naprawdę. Zawsze to powtarzam, powtórzę to jeszcze raz. Overclock jest bardzo ważny. Czwarty tier, znaczy piąty tier farmy, górna ścieżka, zarabia tyle co 4 czwarte tiery.
Więc jeżeli zwiększycie jego zarabianie overclockiem, to zwiększa chyba o 0,66, o 66%, 70% zarabianie. To jest tak, jakbyście prawie grali siedmioma czwartymi górnymi tierami, plus piąty tier jeszcze zwiększa kasę, którą zarabiacie z pozostałych czwartych tierów. No to jest OP upgrade generalnie, no nie kupić tego, no to nie wiem. <laughs> No jakby trzeba, nie? Nie, nie ma, że nie. No jakby to jest must have, naprawdę to jest must have. Dobra, postawimy sobie tutaj, myślę, że farmera. No i tak naprawdę ja mam, można by na spokojnie powiedzieć, wszystko, czego potrzebuję. Nie muszę już więcej farmić, bo to jest normalny boss, więc nie widzę powodu, żeby jakoś, wiecie, żeby tu więcej farmić. Zagramy sobie, wydaje mi się, że Paragonem do małpki z bumerangiem. Chętnie bym sobie zagrał, szczególnie tu wydaje mi się, że o, w tym miejscu, nie? Że będzie dobrze siedział tutaj. Normalnie zaczynałbym od Paragonu z Dart Małpką, natomiast tutaj Paragon z bumerangiem. Generalnie tak. Jeżeli zastanawiacie się, jaki Paragon wybrać, ja bym wybierał jakikolwiek jako pierwszy Paragon, jakikolwiek Paragon primary, dlatego że ten Paragon pomoże wam z Rockbloonami. Tak jak mówiłem, nie ma takiej sytuacji na Dreadbloonie, że balony są niewrażliwe na ataki jednostek primary. Te Rockbloony. Nie ma takiej sytuacji. Jedna runda do bossa. Ja już trochę porozstawiałem oczywiście upgrade'ów. No i tak, nie muszę od razu stawiać paragonu, w sensie możemy sobie poczekać. Na początku i tak będzie niewrażliwość na atak jednostek primary, więc zaczynanie od paragonu primary no niewiele mi da, bo tak jak mówię, na początku boss jest niewrażliwy na ataki takich jednostek, natomiast wystarczy po prostu wtedy, że zacznę madem. Jeżeli zaczynacie madem, dla porządku można dostawić tutaj piąty tier statku, żeby za większą część tego mada sprzedać. Jeżeli planujecie budować paragon do statku, to przypominam, żebyście postawili parę statków pod zarabianie, bo ilość zarobionej kasy, im szybciej postawicie, no tym więcej kasy zarobicie do momentu, kiedy zbudujecie paragon, a ilość zarobionej kasy wpływa na poziom paragonu, więc warto to wiedzieć po prostu, warto na pewno to wiedzieć. No i dobra, odpalmy sobie na wszystkich skille, niech będzie, chociaż boss jest niewrażliwy. Oj, na spokojnie. Pyk, teraz mamy niewrażliwość i co? I tutaj budujemy nasz paragon. Geraldo chyba jeszcze nie ma 20 poziomu. 44 poziom, proszę bardzo. Przypominam, że boss ma dwa razy tyle HP, nie? Co normalnie. <laughs> Nie robi to na nas wrażenia. A to trzeci tier dopiero był. Ja na trzeci tier już taki kaliber wyciągnąłem. Spoko. Wszystko pozostałe jednostki możemy z czystym sumieniem sprzedać generalnie. Nie ma potrzeby, żeby się one tu pojawiały, bo paragon w zupełności w tym momencie wystarczy. No i co? Wydaje mi się, że kolejny paragon... Mógłbym zbudować do Dart Małpki, ale wtedy mam dwa paragony tego samego rodzaju, to raczej nie jest zbyt dobre, jeżeli gracie Dreadbloona, bo no tak jak mówiłem, na Dreadbloona dobrze jest mieć kilka różnych rodzajów paragonów. Zastanawiam się, czy nie zbudować samolotu.
Chyba zbuduję samolot. Łatwo wbić mu przebicia. Drogi będzie, to prawda. I nie wiem, czy mnie będzie stać od razu na samolot, wiecie, na kolejnym tierze. W sensie na kolejnym tierze bossa. I zastanawiam się, bo jeżeli nie, to zastanawiam się, czy dam radę zbić pierwszą warstwę, nie? Czyli tą warstwę niewrażliwości na atak jednostek primary, no bo przypominam, że no aktualnie mój jedyny damage jest w jednostkach primary. Chociaż wydaje mi się, że teraz jak postawiłem ten samolot, nie, tą latającą fortecę i ewentualnie jak Mada dostawię, jeżeli będzie trzeba, to powinienem sobie poradzić. Ogólnie gdybym grał elitarny poziom trudności, no to oczywiście również w tym momencie powinienem dostawiać masę statków pod zarabianie, powinienem również dostawiać... Coś miałem jeszcze z tyłu głowy, co powinienem postawić, ale zapomniałem. Słuchajcie, 10 rund do bossa. Ja w tym momencie zrobię cięcie, bo tak naprawdę nic się nie będzie działo. Tak w sumie to totalnie nic się teraz nie będzie działo. Będę sobie po prostu, wiecie, zbierał przebicia na samolocie. Więc no nic fascynującego. Widzimy się po prostu, jak pojawi się bosik. Ciągle i wciąż brakuje nam jeszcze trochę kasy do tego paragonu do samolotu. Natomiast jestem bardzo ciekaw, o właśnie, Geraldo ma już... No wiecie, te totemy Geraldo trochę kosztują. Dwa kosztują 52 tysiące, więc... A, okej, ale samoloty szybko zbijają. Spoko, spoko. Właśnie byłem ciekaw, czy samoloty wystarczą. Dobra. Nie, to na spokojnie. Jeszcze fajny poziom i tak będziemy mieli tego paragonu. Więc też fajnie. No z tym już idzie gorzej, z tą warstwą w środku. No nie ma tego złego. W sensie wystarczy, że wiecie, że pokonam tę warstwę w środku. Teraz, w sensie tą jedną czaszkę i potem włącza się paragon do mapki z bumerangiem, więc... Latająca forteca w ogóle ma więcej przebić niż paragon do małpki z bumerangiem, to całkiem ciekawa sprawa. Fajnie się gra tym Geraldą, naprawdę, jest mega przyjemny. To zwiększanie zarobków i tak dalej. Zastanawiam się, czy on nie jest lepszy od Benjamina, tak szczerze. Nie wiem. Wydaje mi się, że może być lepszy od Benjamina nawet, nie? Dobra, Paragon, proszę bardzo, Paragon nam się tu włącza do akcji. No i generalnie mogę budować już Paragon do samolotu. Ale ja bym sobie poczekał, dołożę tyle totemów, ile mogę i po prostu na finalny czwarty tier postawimy Paragon do samolotu i zobaczymy, który on będzie miał poziom. Nie? Bo teraz wiecie, nie mam po co teraz budować Paragon do samolotu. Po prostu poczekam, sprzedam potem wszystkie farmy, dołożę maksymalnej ilości kasy i moim zdaniem powinno nam się no udać bez problemu zrobić. No raczej się uda, nie? Przyjemny boss, tak jak zakładałem, że to może być przyjemny boss, tak też się stało. Także wielkie dzięki Ninja Kiwi wreszcie, że jakiś przyjemniejszy bossik. Chociaż na elitarnym poziomie trudności te rockbluny mogą być problematyczne, nie? Ale to zobaczymy, nie? Dzisiaj jest przyjemnie. <laughs> Tak bym podsumował. Tak bym podsumował. Dobra, no runda przed bossem. Ja nastawiałem tych totemów mnóstwo. Sprzedajemy jeszcze wszystkie farmy, proszę bardzo. No i co? Budujemy Paragon.
Pamiętajcie, bardziej niż suwakiem opłaca się kupić upgrade'y. Ja ich nie kupuję, bo mi się nie chce. Ale bardziej niż suwakiem opłaca się po prostu ulepszyć 77 level, okej. To jest przepotężny poziom, nie? Oczywiście na Wing Monkey. I teraz czekamy na bossa. Zapraszamy, zapraszamy. Proszę bardzo, uwaga, na normalnym tempie jak to wygląda. Tak, na normalnym tempie, teraz na przyspieszonym. <laughs> A zaatakujmy jeszcze, pyk. Ładnie, teraz oczywiście jest niewrażliwość na ataki samolotu, bo jest niewrażliwość na ataki od militarnych małpek, natomiast jak przetrwamy tą niewrażliwość, to oba paragony będą atakowały. Pierwszy raz oba, bo na początku mieliśmy niewrażliwość na primary, no to nie biła... <laughs> Widzieliście, co się stało przed chwilą? Dwie rundy nam zajęło pokonanie tego bossa. Dwa razy tyle HP, przypominam. Dwie rundy, a mamy 20, więc mega przyjemny bossik. Mega przyjemny, mam nadzieję, że zaraz nie zobaczę czegoś w stylu, że na elitarnym poziomie trudności on ma pięciokrotnie zwiększone HP, nie? Zaraz zobaczymy. Nie, takie same są zasady. Mniej trochę golda na początku, 1500, ale to mi niewiele zmienia, bo to i tak mogę postawić farmę. A czy niewiele zmienia? To pewnie zmienia całkiem sporo, natomiast o, jakiś achievement zrobiliśmy, super. Heavy investment, to przyszło mi nawet na Steamie. Invest at least, ok, ponad... O, defeat 5 unique bosses at tier 5. Small bosses. A to ja tego nie robiłem? Ja musiałem to już dawno zrobić. Chyba że ten challenge się pojawił dopiero. Przecież ja tyle bossów, co ja narobiłem, to wy nawet nie macie pojęcia, nie? A, ktoś mnie prosił kiedyś, żebym medaliki pokazał. Tak to u mnie wygląda na razie. Nie ma jakiejś rewelacji, nie? Mamy Dreadbloona 12 razy elitarnego, Lycha 21. W sumie to jest ciekawe, że Bloonariusa mam mniej razy niż Lycha. Zobaczcie, każde moje podejście do Phase'a robiłem i normalnego, i elitarnego. Phase'y, w sensie bossa, jakim jest Phase, chyba zrobiłem za każdym razem w tej grze. 7 razy był tylko. Albo raz nie zrobiłem, bo byłem na wakacjach. To możliwe, że jeżeli on wtedy był, to go nie zrobiłem. A tak to mam wszystkie odznaki, jakie były. 36 razy Bloonariusa, normalnego, 22 elitarnego. <laughs> Uwielbiam tę statystykę. No nic. Ode mnie, moi drodzy, to tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. To jest dzisiejszy drugi film. Jak nie widzieliście, rano wrzuciłem odcinek z Brawl Stars dla osób, które są zainteresowane. Również jeżeli jesteście zainteresowani Robloxem, zapraszam was na mój drugi kanał. Link do tego drugiego kanału macie w opisie. Prowadzę go w trochę innej formie niż ten kanał, natomiast merytorycznie jest tak samo, nie? Jest trochę inaczej wizualnie, ale merytorycznie jest tak samo. Wielkie dzięki, trzymajcie ciepło, widzimy się w kolejnych filmach. Do następnego. Cześć!